Siema, witajcie na kanale Paco w Podróży w serii Pakologia, gdzie przekazuję wam wszelkiego rodzaju tipy, porady i wszystkie inne tego typu rzeczy w pigułce. Jak wspomniałem w poprzednim odcinku Pakologii, będę wam podsumował każdy jeden kraj rachunkiem z podróży, czyli ile wydałem podczas całego pobytu w danym kraju. Indie były niesamowite. Spędziliśmy tam 28 nocy, czyli prawie miesiąc i jest to kraj, który tak samo jak mnie zachwycił, tak samo jak mi się podobał, tak samo mnie zmęczył. Czy wróciłbym w tym momencie do Indii? Na pewno nie, ponieważ w dalszym ciągu jak wspominam pobyt tam, wspominam go niesamowicie, naprawdę wspaniali ludzie, wspaniałe jedzenie, wspaniałe doznania. Jednak przez cały ten czas czułem się, jakbym jechał na wielkim rollercoasterze. Wymagało to ode mnie naprawdę bardzo dużo energii. Z tego względu w tym momencie bym tam nie wrócił, ale na pewno za jakieś pół roku, za rok będę planował tam kolejny pobyt, na pewno na północy tego kraju. No i takie właśnie są Indie. Musicie wziąć to pod uwagę, jeżeli chcecie wybrać się tam na dłuższy czas, w szczególności do dużego miasta. Bo Palolem było całkiem czymś innym, Agonda była całkiem czymś innym, jednak Mumbai to jest prawdziwy hardcore dla waszej głowy. Przechodząc do rzeczy. Rzecz pierwsza, czyli bilety lotnicze, bo w końcu jakoś do Indii musicie się dostać. Możecie oczywiście wybrać się tam samochodem. Jeżeli czas wam na to pozwala i macie taką możliwość, śmiało. Możecie jechać samochodem na wielką przygodę, jednak skupimy się na biletach lotniczych. Bilety lotnicze możecie dostać już od 2000 zł, a czasami nawet mniej. Zależy od was, czy macie jakiś konkretny termin na wyjazd, czyli przykładowo od 28 lutego do 30 października, to musicie wtedy zaakceptować te ceny, które akurat wtedy są. Jednak jeżeli nie macie konkretnych terminów, możecie szukać sobie akurat tych przedziałów czasowych, które będą wtedy tańsze. Wtedy te bilety przykładowo do New Delhi możecie znaleźć taniej. Zawsze zachęcam do tego, żeby nie sprawdzać tylko biletów z Polski, ale również z ościennych państw. Jeżeli przykładowo mieszkacie we Wrocławiu, sprawdźcie sobie również bilety z Berlina, sprawdźcie bilety z Pragi, a nawet z Budapesztu. Możecie wtedy naprawdę zaoszczędzić trochę kasy na samym bilecie, bo oczywiście podróż was będzie kosztowała, ale możecie to potraktować jako jeden z przystanków waszej podróży i zatrzymać się w takiej Pradze, Budapeszcie czy Berlinie na tę nockę czy dwie nocki. W tym rachunku nie będę uwzględniał biletów lotniczych z tego względu, że kupowaliśmy je tylko w jedną stronę. Za bilety z Warszawy do Mumbaiu Qatar Airwaysem zapłaciliśmy 1800 zł od osoby, gdzie zawsze ta cena w jedną stronę jest trochę wyższa niż cena w obie strony i postawiliśmy właśnie na taki środek transportu, na dokładnie tę linię, z tego względu, że mieliśmy wszystko zagwarantowane w cenie, mieliśmy krótką przesiadkę i po prostu godzinowo nam to najzwyczajniej w świecie odpowiadało. Więc jeżeli masz zamiar wydać 300-400 zł mniej na bilet, sprawdź sobie, czy w podsumowaniu całej tej trasy, wydatków na jedzenie, wydatków na transporty, Dołożenie tych 300-400 zł nie będzie Wam się po prostu opłacało. Druga rzecz, noclegi. Na noclegi wydaliśmy łącznie 2850 zł na dwie osoby na cały ten pobyt. Czy jest to dużo? Może trochę tak, jednak pamiętajcie, że rezerwując noclegi gdzieś tam po tygodniu, dwóch tygodniach zapłacicie zawsze więcej niż wynajmując w jednym miejscu na miesiąc, bo często na jakimś Airbnb, często na jakichś innych platformach macie miesięczne zniżki. Więc nawet jeżeli macie zamiar wynająć gdzieś nocleg na Airbnb na 22 noce, 25, 28, sprawdźcie sobie, czy wynajmując na 30 nocy nie zapłacicie wtedy mniej, bo wpadnie wam 30% zniżki, 50% zniżki. Nawet jeżeli te dwie noce odpuścicie, po prostu wymeldujecie się wcześniej. Pierwsze 2 dni w Mumbaju. Za nocleg w okolicach dworca zapłaciliśmy 330 zł na dwie noce, na dwie osoby. Teraz pytanie, czy jest to dużo? Oczywiście, że jest to dużo, choćby z tego względu, że była to dobra lokalizacja, a ceny w Mumbaju są najwyższymi cenami w całych Indiach, więc jeżeli wybieracie się gdzieś do Varanasi, do jakiegoś Gujarat, do jakiegoś Kaszmiru, do Kareli, na Goa, nie sugerujcie się tą ceną, ponieważ jest ona najzwyczajniej w świecie wysoka przez specyfikę miasta, gdzie działa tam popyt i podaż. Bo jak pamiętacie, jak szukałem noclegu w Mumbaju na spontanie, w tę pierwszą noc, bo chcieliśmy zameldować się wcześniej, nie udało nam się nic znaleźć, dlatego że wszystko było po prostu pobukowane. Przejdźmy do Palolem. Za noc ze śniadaniami na dwie osoby, za cały domek, dosłownie 2 minuty od plaży płaciliśmy 90 zł za noc ze śniadaniem. Był to domek trzyosobowy, jednak my byliśmy tam tylko we dwoje i spędziliśmy tam 18 pięknych nocy, wydając na nie 1620 zł. Po Palolem wybraliśmy się do Agondy, gdzie za dwie noce zapłaciliśmy 140 zł. Jak pamiętacie, nocleg nie do końca nam się podobał, ponieważ ulokowali nas nie w tym miejscu, tylko w zaprzyjaźnionym hotelu, który nie był już tak blisko plaży, ale jako że to były tylko dwie noce, daliśmy sobie spokój i już tam nie robiliśmy z tego problemu. 70 zł ze śniadaniem, całkiem spoko cena. Pamiętacie, byliśmy jeszcze w Panjim, w starej stolicy Goa, gdzie zapłaciliśmy za nocleg w naprawdę fajnym, fajnym hotelu, z bardzo pysznym śniadaniem, z obsługą, która otwierała nam drzwi, no taki mniej więcej 3-4 gwiazdkowy hotel, 160 zł za noc na dwie osoby. Zbierając te wszystkie ceny do kupy, wyszło nas to, jak wspominałem, 2850 zł na cały pobyt w Indiach. Rzecz trzecia to jest transport. Transport w Indiach jest naprawdę, ale to naprawdę tani. Najwyższą częścią tej ceny 600 zł, które wydaliśmy na transport w Indiach, były bilety na pociąg, ponieważ w obie strony jechaliśmy pierwszą klasą, co wyniosło nas 420 zł.
Na dwie osoby w dwie strony, na trasie Mumbai, Madgaon na Goa. Na riksze podczas całego pobytu wydaliśmy raptem 100 zł, choćby z tego względu, że riksze kosztują tam mniej więcej około 10, 5-10 zł za przejazd. Oczywiście mówię tutaj nie o jakichś ekstremalnie dalekich przejazdach, ale takie w granicach miasta czy od miejscowości do miejscowości. Najwyższy koszt, jaki ponieśliśmy płacąc za rikszę, była to riksza z Madgaonu na Goa do miejscowości Palolem, w której mieszkaliśmy. Była to ponad godzina drogi, mniej więcej godzina 15 do półtorej godziny i zapłaciliśmy za to 50 zł, co było dość wysoką ceną, ale byliśmy na tyle zmęczeni, mieliśmy ciężkie torby, że nie chciało nam się szukać niczego innego. Wiem, że w tym momencie moglibyśmy pojechać przykładowo autobusem miejskim, który kursuje na tej trasie. I wydalibyśmy na to na dwie osoby jakieś 5 zł. W większych miastach w Indiach, takich jak właśnie Mumbai, jesteście w stanie poruszać się bez problemu Uberem. Uber jest bardzo tani w granicach miasta, jeździ od 100 do 150 rupii, czyli od 5 do 7 zł 50 groszy. Więc jeżeli nie chcecie tłumaczyć taksówkarzowi, przekazywać mu telefonu, gdzie ma jechać, chcecie uniknąć wydłużenia tej trasy, jakichś komplikacji, zamówcie sobie po prostu Ubera, on was odbierze zupełnie jak w Polsce i przewiezie od punktu A do punktu B. Jeżeli jesteś kobietą i podróżujesz sama, również polecam ci korzystać z Ubera na wszelki wypadek, ponieważ podobnie jak w Polsce możecie zgłosić swoją podróż, macie tam zawsze jakiś save button czy jakiś alert do włączenia. Także Ubera jak najbardziej polecam, jest on tańszy niż złapanie taksówki na ulicy. Taksi. Taksi również zdarzało nam się podjechać, szczególnie na początku naszej wyprawy w Indiach i czasami najzwyczajniej też był problem z internetem, nie było na przykład gdzieś zasięgu, więc postanowiliśmy wyruszyć taksówką. Było tak między innymi w Agondzie, gdzie ten Uber nie działał, zasięgu w ogóle nie było, więc byliśmy zmuszeni wziąć taksówkę. Zapłaciliśmy za nią niedużo, więc nie był to jakiś duży fuck up. Podsumowując, transport wyniósł nas 600 zł. Rzecz czwarta. Wielu z Was zastanawia się, jak to jest z tymi chorobami w Indiach i jak to jest w ogóle z dostępnością leków. Jeżeli chodzi o dostępność leków, jest naprawdę większy wachlarz leków dostępnych bez recepty niż w Polsce i w Europie. I leki są też dużo silniejsze, ponieważ nie ma jakichś restrykcji europejskich, które zabraniają dodawania wyższego stężenia pożądanej przez Was substancji w danym leku. Leki są również bardzo tanie. Łącznie na leki, których nie potrzebowaliśmy, których ani razu praktycznie nie użyliśmy w Indiach, czyli jakieś takie paracetamol, Leki na przysłowiowe rozwolnienia, na wymioty, na zatrucia żołądkowe, elektrolity akurat piliśmy, ale tego nie uwzględniam jako lek, czy witaminy, żeby je jakoś tam uzupełniać, magnez, bo często po dłuższym chodzeniu łapały skurcze w łydkach. Wydaliśmy łącznie 30 zł. Leki naprawdę w Indiach są kwestią groszową, aptek jest mnóstwo, więc nie przejmujcie się tym, nie bierzcie ze sobą z Polski ton leków, ponieważ prawie wszystko dostaniecie na miejscu. Rzecz piąta. Atrakcje. Zastanawiacie się pewnie, jaki jest koszt atrakcji w Indiach. Różnie. Większość atrakcji jest albo darmowa, albo jest zamknięta i nie mają tam wstępu turyści. Jeżeli już traficie na jakąś atrakcję typu muzeum i jakaś świątynia i będzie ona płatna, to zapłacicie za nią naprawdę nie ma reguły. Albo grosze, albo serio jakieś nieadekwatne sumy, jak przykładowo na Kolabie. My wydaliśmy na atrakcję raptem 290 zł, 15 zł na kajaki w Agondzie, 25 zł na backwaters, czyli wyprawę łódką na podziwianie ptaków i dorzecza w Palolem, 25 zł oczywiście na dwie osoby za godzinny rejs i wydaliśmy 250 zł na cały wspaniały dzień, który chyba był najlepszym dniem w całych Indiach z Guframem. Moją przygodę z Guframem możecie sobie obejrzeć w głównej serii w sezonie pierwszym, odcinki oznaczone numerami. Rzecz szósta. Co z jedzeniem, co z pierdołami, co z piwkami, co z kokosami, co z trzcinami. Zapisywałem sobie mniej więcej codziennie, ile wydaliśmy w dany dzień. Bez tego mogłoby być ciężko, chociaż i tak było całkiem ciężko, ponieważ wyznaczyliśmy sobie mniej więcej 40 zł na osobę na dzień, jednak wydawaliśmy 50 zł na osobę na dzień. Nie jest to dużo, kupowaliśmy naprawdę sporo rzeczy, traktowaliśmy to dosłownie jak wakacje, na co tylko mieliśmy ochotę. Wydawaliśmy sobie pieniądze, nerka się zamykała, otwierała, zamykała, otwierała, ale tak też miało być, nie ma co sobie żałować, ponieważ pracujecie na to, czekacie na to, żeby właśnie pojechać w piękne miejsce, o którym marzycie, żeby tam wydać te pieniądze, a nie je kisić, oszczędzać i nie wiem, co jeszcze z nimi robić, no chyba że macie jakieś większe plany co do nich. Ale to już jest wasza sprawa, ja tylko dzielę się z wami moim zdaniem. Więc uśredniając to wszystko, traciliśmy 100 zł na dzień, co daje nam 2700 zł w skali całego pobytu w Indiach. Przykładowe ceny to obiad w restauracji możecie zjeść w granicach 200 do 600 rupii, w zależności od lokalu, jaki wybierzecie, ale mniej więcej taki jest przedział za jakieś dodatki typu nany, typu jakieś pakory, musicie zapłacić od 50 do 100 rupii. W droższych restauracjach, takich jakie oferuje Kolaba, no to w ogóle sky is the limit. Za kokosy płaciliśmy przeważnie 50 rupii, czyli jakieś 2,50 Za sok z trzciny cukrowej również płaciliśmy mniej więcej 50 rupii. Za piwo, to jest ważna kwestia, jeżeli chodzi o alkohol. Alkohol na Goa jest bardzo tani, jednak w miejscach takich jak Mumbai, czy większe miasta, czy pozostałe części Indii, jest on po prostu od 2 do 3 razy droższy. Dlatego Hindusi przyjeżdżają na Goa i robią duże zakupy różnych alkoholi, robią zakupy również znajomym i targają się z tymi torbami do swoich rodzinnych miast czy miejscowości. Koszt piwa na Goa to od 2 mniej więcej do 5 złotych, bo oni też mają swoje krafty i te krafty jak wszędzie są droższe. Street food. Street food możecie zjeść w większych miastach lub w miejscowościach. Na wsiach raczej są to jakieś pojedyncze stoiska stragany, ale mówię o takim street foodzie, że idziecie sobie ulicą i jest kilka różnych stanowisk, które oferują jakieś tam dania. I tutaj koszt jest również uwarunkowany typem dania, jakie zamawiacie. I jest to przeważnie koszt od 15 do 50 rupii. I to również jest zależne od miejsca, w którym akurat jesteście, czy jest to Kolaba, czy jest to jakaś część przy slumsach. No potrafi się różnić ta cena o trzykrotność tych 15 rupii za wada pav. Także ile wydaliśmy w tych Indiach? Wydaliśmy, podsumowując te wszystkie koszty, wydaliśmy w Indiach 6470 zł na dwie osoby. Nie brzmi tak przerażająco, dzieląc to na jedną, bo na jedną osobę to koszt raptem 3225 zł. No nie brzmi to już jakoś przerażająco, na pewno więcej wydaje się, będąc na miejscu w Polsce. A my, jak już wspominałem, żyliśmy jak na wakacjach, pozwalaliśmy sobie na wszystko, spaliśmy w fajnych miejscach, robiliśmy fajne rzeczy, nie nudziliśmy się. I czy te 3000 z lekkim przecinkiem robi jakieś wielkie wrażenie, jak na miesiąc podróży? No, według mnie nie. W 2024 roku Indie stanowią nadal bardzo tanią, bardzo fajną i niezapomnianą destynację na wakacje. Więc jeżeli zastanawiacie się jeszcze, czy wybrać się do Indii, oczywiście polecam Wam w 100%. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Gdzie znajdujemy się w tym momencie, zobaczycie już za 2 dni.